Witajcie, witajcie kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Cieszę się, że jesteście ze mną. Słuchajcie, dzisiaj tutaj nie ma co owijać w bawełnę. Będzie na różowo, będzie cukierkowo, będzie piankowo, słodziutko, tak księżniczkowo, tak radośnie. Zapachy dla słodkiej po prostu dziewczyny. Także jeżeli lubicie e, zapachy, które kojarzą Wam się z cukierkami, z piankami marshmallow, z bitą śmietaną, trochę z watą cukrową, jeżeli chcecie pachnieć jak słodki cukiereczek, to ten film jest specjalnie dla Was. Przyniosłam Wam takich czterech moich ulubieńców, e, które bardzo, bardzo lubię, których bardzo, bardzo lubię i których często używam i po prostu czuję się, używając tych zapachów, tak wdzięcznie, naprawdę, tak wdzięcznie, tak słodziutko, jak taka słodka księżniczka. Trzeba sobie osłodzić życie czasem, prawda? Także jeżeli Wy też lubicie takie nuty zapachowe, o których dzisiaj Wam powiem, jeżeli lubicie pachnieć jak słodziutki, mleczny yy, cukierek, albo jak bita śmietana z piankami marshmallow, to jest film dziś na różowo, na różowo. Z tej okazji też różowa marynarka specjalnie na ten film. Koniecznie zostawcie swój komentarz, koniecznie zostawcie też łapeczkę do góry, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to zapraszam bardzo, bardzo serdecznie, a my już lecimy. Na samym początku, dobra, zacznę tylko po prostu tak szybciutko od mojego klasyczka. E, tutaj co prawda żadnych cukierków w nutach nie mamy. Mamy co prawda taki akord gourmand, mamy tutaj, słuchajcie, heliotrop też, natomiast Yara od Lattafy. Przecież to pachnie jak truskawkowo-mleczny cukierek. To pachnie jak cukierki Alpenliebe. Zawsze Wam o tym mówię. Tutaj czuję bitą śmietanę, tutaj czuję truskawki, tutaj czuję watę cukrową. To jest moim zdaniem bardzo radosny, bardzo dziewczęcy, bardzo cukierkowy zapach. I te osoby, które tutaj nie czują cukierka z truskawkami, to ja po prostu, no nie wiem. Ja nie wiem po prostu, jak to może być możliwe. Dla mnie to był bardzo prosty wybór. Pomyślałam, że fajnym tematem dzisiejszego filmu będą zapachy takie cukierkowe, piankowe, E, słodziutkie i pierwszy zapach, który przyszedł mi na myśl, że musi tu być, i to jest jedyny arabski zapach w moim dzisiejszym zestawieniu, to była właśnie Yara. Tutaj w ogóle nie było nawet innej opcji, tutaj w ogóle nie mogło być tak, że Yara się nie pojawi. Wy koniecznie proszę teraz w tej chwili e, napiszcie mi w komentarzu, jakie cukierkowe, piankowe mm, zapachy Wy polecacie. Pianki marshmallow, no. Uwielbiam w połączeniu, słuchajcie, z bitą śmietaną i na przykład z truskawką. Uwielbiam takie zapachy i tak na wiosnę sprawdzą się u mnie idealnie. Także jeżeli macie do polecenia mi jakieś cukierkowe zapachy, koniecznie poproszę, napiszcie mi na dole. Zapach numer jeden, niezwykle wdzięczny, cukierkowy, Lattafa Yara, klasyczek, o którym bardzo, bardzo często tutaj mówię. Kolejny zapach, który bardzo chciałam, żeby tutaj się dzisiaj pojawił, to jest Kayali Vanilla Candy Rock Sugar czterdzieści dwa. Jest to zapach, który, słuchajcie, jest moim zdaniem taki bardzo cukierkowy. Czuję tutaj też gumę balonową i mamy tutaj gumę balonową. Czuję tutaj watę cukrową, ale tutaj to wszystko tak fajnie orzeźwia gruszka, którą uwielbiam. Ma gdzieś to D N A La Belle, natomiast tu jest bardziej radośnie, po prostu radośnie, e, cukierkowo. E, I słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o Kayali e, Vanilla Candy e, Rock Sugar, e, to jeszcze spójrzmy sobie, e, tak, mamy tutaj wanilię, mamy tutaj gruszkę, mamy pianki marshmallow, mamy gumę balonową, mamy jelly beans, mamy karmel, mamy mm, cukier, fasoletonkę, mamy tutaj też kaszmir, jaśmin, e, ylang ylang, także słuchajcie, tutaj się dzieje, ale zdecydowanie Kayali w tym zestawieniu musiała się pojawić. Ja tutaj wyczuwam też troszkę. Kiedyś nagrywałam z moją przyjaciółką film i mówiłam, że te perfumy na samym początku też skojarzyły mi się z bombą do kąpieli z Lusha, The Comforter. I coś w tym jest. Natomiast tutaj głównie gruszka, pianki marshmallow, trochę cukru, trochę gumy balonowej. Wow! Po prostu wow! A przy tym ten zapach jest taki bardzo dziewczęcy, bardzo kobiecy i też bardzo, bardzo radosny. E, nowość u mnie, słuchajcie, Kayali e, Marshmallow osiemdziesiąt jeden. Uwielbiam. Uwielbiam. To jest też taki shake truskawkowy, posypany ogromną ilością pianek marshmallow. Tutaj jest naprawdę moim zdaniem dużo, dużo pianek marshmallow. Ten zapach jest słodziutki jak cukierek, bardzo, bardzo kremowy yy, i to naprawdę pachnie dobrze. To naprawdę pachnie dobrze. Jak połączymy to z Bianco Latte albo z Eclair, to już w ogóle, <laughs> słuchajcie, tylko nic nie robić, tylko siedzieć po prostu i pachnieć. I delektować się tym zapachem. No, pianki marshmallow, mleko, cudo, po prostu e, cudo. Bardzo, bardzo lubię ten zapach. Nie należy on do jakichś mocno trwałych, ale jest naprawdę prze, przepiękny. No i tak jak mówię, jest tutaj kokos, są tutaj pianki marshmallow, jest truskawka, jest cukier, malina, wanila, ambroksan, bita śmietana, frezja, słuchajcie, jabłko nawet tutaj mamy, kwiat nektarynki, ale głównie skupiłabym się na kokosie, na truskawce, na piankach marshmallow, na bitej śmietanie, wanilii, cukrze i malinie. I tutaj po prostu to pachnie jak księżniczka. Naprawdę, księżniczka w takiej pięknej, różowej sukience, pijąca truskawkowego szejka z piankami, z bitą śmietaną. No, po prostu nie mam pytań. Zobaczcie w ogóle, że wszystkie te zapachy, które Wam dzisiaj też pokazuję, tak jak wspominałam, są różowe. Na sam koniec zostawiłam moje ostatnie odkrycie.
I ten zapach od pierwszego powąchania trafił po prostu na moją listę najlepszych perfum bardzo, bardzo wysoko. Wiecie, że ta lista jest dość długa, bo kocham perfumy i mam dużo ulubionych perfum. To są perfumy niszowe, które śledziłam od jakiegoś czasu w ogóle tę markę. I tak się zastanawiałam, bo do tych moje serduszko najbardziej biło. Natomiast są tam jeszcze dwa lub trzy zapachy, które też myślę w niedalekiej przyszłości będę chciała mieć, będę chciała przetestować. A mowa tutaj o Sphinx Egyptian Sugar Sour. Tak się chyba mówi. Ehm, I powiem Wam, że ta marka jest wow. Naprawdę wow. Tak jak mówię, tam jest kilka zapachów, które ja bardzo chciałabym mieć. Natomiast jeżeli chodzi o ten Egyptian Sugar, no to ja przepadłam. Ja przepadłam. Najpierw pokażę Wam, jak wygląda flakonik, bo wygląda naprawdę przepięknie, złoto, z różową, złotą tabliczką. I teraz chciałabym na samym początku też zobrazować Wam ten zapach, więc to jest tak, jakby Bianco Latte miało dziecko z Vanilla Powder. Czy Wy jesteście w stanie, jeżeli kojarzycie te dwa zapachy, zobrazować to sobie, jak dobry musi być ten zapach? Shake truskawkowy, karmel, mleko, mleczne truskawkowe cukierki, pianki marshmallow i to jest autentycznie jakieś małe D N A Vanilla Powder w połączeniu z Bianco Latte, kokos. Natomiast ten zapach jest taki troszeczkę właśnie jak Vanilla Powder suchy. To jest taki suchy kokos. Mleczko kokosowe. No, taki pudrowy kokos. Kurczę, powiem Wam, że to jest tak dobre, że wow. Jeżeli macie możliwość, zamówcie sobie próbkę. Ale tak jak mówię, Bianco Latte ma dziecko z Vanilla Powder. Wychodzi właśnie Egyptian Sugar Source. I ja po prostu przepadłam. Zaraz Wam jeszcze powiem, <laughs> spójrzcie tylko na ten flakonik. I zaraz Wam jeszcze powiem o, o nutach, żeby tego cukiereczka z bitą śmietaną bardziej Wam przybliżyć. Nie mam pytań. Taką perełkę zostawiłam po prostu na sam koniec i już, już Wam mówię szybciutko, co tutaj się dzieje. Więc mamy tutaj krem mleczny. Mamy. Mamy tutaj mleko kokosowe w nutach głowy. Mamy.
Mamy w nutach serca wanilię, mamy kokos, mamy nuty słodkie, później białe piżmo, benzoes i fasola tonka. I to wszystko pachnie jak znowu kremowy taki shake z dużą ilością mleka kokosowego, słodkich nut, trochę pudrowości tu czuję. Właśnie tutaj tak ta pudrowość, wiecie co, yy, w stronę vanilli powder, także w stronę vanilla powder, także jest po prostu jeden wielki mleczno-kokosowo-słodki, pudrowy cukierek. O kurczę, słuchajcie, o, bo już tracę głowę po prostu. Jak się tak nawącham, to tracę głowę i mogę już mówić różne, wiecie, głupotki. Natomiast jeszcze raz, patrzcie na to. Nie mam pytań. Love, love, love. I tak jak mówię, bardzo wysoko trafia na listę moich ukochanych perfum. Używam non-stop. Naprawdę używam non-stop. E, piękny, trwały, cudowny. Cudowny. Także kochani, w moim dzisiejszym różowym, cukierkowym zestawieniu to by było na tyle. Dziękuję Wam za mile spędzony czas. I tak jak mówię, jeżeli Wy macie jakieś słodkie cukieraski, koniecznie, żeby było troszkę mleczka, prawda, jakiegoś kremu, jakiś pianek, napiszcie na dole, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. A tymczasem ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się już wkrótce. Eee, to by było na tyle, kochani. A widzimy się kiedy? W piątek, osiemnasta trzydzieści, bo widzimy się trzy razy w tygodniu. Poniedziałek, środa i piątek, osiemnasta trzydzieści. Także pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego. Hej, pa!